A jaki to przedmiot?
Matematyka... Nie wiem, jak to nazwać. Matematyką jakąś to nazwać. Kwadratowo. Kwadratowo, właśnie.
Kurwa, zdjęcie mi robi.
Zrobimy kwadrat, tak? Tu. I w tym kwadracie mam ile kwadratów? Cztery.
To ile jest tych kwadratów?
No ile ich, ich jest?
Dwadzieścia.
Przedzielmy to na pół, dobrze?
Dobrze.
Przedzielmy to na pół, nie, powiem wam poważnie. Przedzielmy to na pół. Cia. Przedzielamy to na pół. Przedzielamy na pół. Dawaj na ścianie. I cio. Nie, poważnie, mówię wam poważnie. Przedzielamy na pół.
Czy, czy, czy wyjdzie pan sam, czy policja ma pana wyprowadzić?
Kim pan jest w ogóle?
Aha, aha, czyli musimy zrobić to tak, że nie zrozumieją tego do końca życia, tak?
Już?
Tak.
Skończył pan? To proszę opuścić.
Wiecie, o co chodzi?
Tak.
Proszę opuścić budynek.
Proszę, nie, niech oni powiedzą mi, o co chodzi.
Dzwonię, dzwonię po policję.
Wiecie, o co chodzi?
Proszę pana.
No.
Rozumie pan?
Przepra- przeszkadza pan w zajęciach. Czy pan opuszcza budynek, czy mam dzwonić po policję?
Nie, niech mi powiedzą, czy wiedzą.
Ale oni nie są od tego, żeby panu informacji udzielać.
Ale to nie pan jest od tego, żeby... Proszę wyjść.
Proszę wejść. Rozumie pan?
Proszę wyjść i nie przeszkadzać.
Ale wiecie, o co chodzi?
Rozumie pan?
Szkówkę oddaj.
Stówka? Stówka, ja wiem, wiem.
No.
<laughs> Wiecie, o co chodzi?
Pan wychodzi z budynku.
Proszę wejść.
Proszę opuścić budynek.
Opcja.
Rozumie pan? Kabel, kabel, kabel. Proszę wejść.
Się wpierdalasz się, co?
Nie, nie było.